Rozdział 19. Koncert, katastrofa i wyznanie. Marylo, czy mogę skoczyć do Diany na jedną chwileczkę? Spytała Ania pewnego wieczoru zimowego, pędząc bez tchu z facjatki do kuchni. Nie widzę powodu, dla którego masz wyjść z domu podczas ciemnej nocy, zauważyła Maryla. Ze szkoły wracałaś razem z Dianą i dobre pół godziny stałyście w śniegu, mieląc jak najęte. Cóż to za ważna sprawa was znowu niepokoi? Ależ Diana musi się ze mną zobaczyć, błagała Ania. Chce mi coś bardzo ważnego powiedzieć. A skąd ty wiesz o tym? Bo właśnie dała mi sygnał ze swego okna. Wynalazłyśmy sposób porozumiewania się za pomocą świecy i arkusza papieru. Stawiamy zapaloną świecę na oknie i powiewamy nad nią tam i z powrotem arkuszem papieru. Pewna ilość ruchów oznacza taką a taką wiadomość. Był to mój pomysł, Marylo. Domyśliłam się tego natychmiast, odrzekła Maryla. I jestem pewna, że w najbliższym czasie zapruszycie ogień tym głupim sygnalizowaniem. Ach, Marylo, jesteśmy bardzo uważne, a to taka przyjemna rozrywka. Dwa ruchy znaczą, czy jesteś w domu. Trzy znaczą tak, a cztery zaś nie. 5 wyraża przyjdź czym prędzej, muszę ci coś ważnego powiedzieć. Diana w tej chwili sygnalizowała 5 i drże z ciekawości dowiedzenia się, o co chodzi. A więc nie drżyj dłużej, rzekła Maryla ironicznie. Możesz pójść, lecz masz wrócić za 10 minut. Ania pamiętała o tym nakazie i powróciła w oznaczonym czasie. Pomimo że zapewne żaden śmiertelnik nie uwierzyłby, wiele wysiłku ją kosztowało zamknięcie rozmowy w terminie 10-minutowym. Ach, Marylo, proszę sobie tylko wyobrazić. Jutro są urodziny Diany. Otóż pani Barry pozwoliła jej zabrać mnie ze sobą wprost ze szkoły, abym u nich pozostała na noc. Kuzynostwo jej przyjeżdżają z Newbridge wielkimi saniami, aby pójść jutro na koncert do klubu dyskusyjnego. Zabiorą też Dianę i mnie, rozumie się, jeśli Maryla pozwoli. Ale Maryla pozwoli, prawda? Ach, jestem taka wzruszona. Uspokój się. Nie pójdziesz do Barych, Aniu. Zdrowiej ci będzie, jeśli prześpisz się w domu, we własnym łóżku. Co się zaś tyczy koncertu, jest to bardzo niemądry pomysł, bo dziewczynki w twoim wieku nie chodzą jeszcze na koncerty. Jestem pewna, że klub dyskusyjny to bardzo przyzwoita instytucja, broniła się Ania. Nie przeczę temu, lecz nie pozwolę, byś po koncercie późno wracała i chodziła spać gdzie indziej jak w domu. Ładna zabawa dla dzieci. Dziwi mnie bardzo, że pani Barry pozwala na to Dianie.
Ależ to taka wyjątkowa sposobność, prosiła Ania bliska płaczu. Urodziny Diany są tylko raz do roku. Przecież urodziny to naprawdę niezwykła rzecz, Marylo. Prissy Andrews będzie deklamowała coś wyjątkowo pięknego. Koleżanki moje mówiły, że to bardzo moralny poemat, Marylo. Z pewnością wpłynąłby na mnie jak najlepiej. Chór zaś odśpiewa cztery wspaniałe, wzruszające pieśni, prawie równie wzniosłe jak hymny. Nawet pastor przyjmie udział. Tak, naprawdę, on nas przywita. Będzie to rodzaj kazania. Droga, kochana Marylo, czy będę mogła pójść? Czyś nie słyszała mojej odpowiedzi, Aniu? Zdejmij obuwie i pójdź spać. Godzina 8 już wybiła. I jeszcze jedna uwaga, Marylo, rzekła Ania, próbując ostatniego środka przekonania swej opiekunki. Pani Barry powiedziała Dianie, że pozwoliłaby nam spać w gościnnym pokoju. Czy Maryla wyobraża sobie zaszczyt, jakiego dostąpiłaby sierota Ania, śpiąca w łóżku przeznaczonym dla gości? Potrafisz żyć i bez tego wielkiego zaszczytu. Idź już spać, Aniu, i nie mówmy więcej o tej sprawie. Kiedy Ania, zalana łzami, smutnie wracała na facjatkę, Mateusz, który, choć zdawało się, iż drzemał, wysłuchał całej tej rozmowy, otworzył oczy i rzekł tonem stanowczym. Mnie się wydaje, Marylo, że powinnaś Ani pozwolić na tę przyjemność. A ja jestem przeciwnego zdania, odrzekła Maryla. Kto się zajmuje wychowaniem tego dziecka, Mateuszu? Ty czy ja? Zapewne, że ty, przyznał Mateusz. A więc nie wtrącaj się do moich spraw. Ja się też nie wtrącam, tylko mam własne zdanie o tej rzeczy. A zdaniem moim powinnaś pozwolić Ani wziąć udział w tej rozrywce. Ty byś sądził, że powinnam jej pozwolić udać się na księżyc, gdyby miała ochotę na podobną wycieczkę. Ręczę za to, odpowiedziała Maryla wesoło. Pozwoliłabym jej ostatecznie przenocować u Diany, ale nic poza tym. Nie uznaję koncertów dla dzieci. Na pewno przeziębiłaby się i nabiłaby sobie głowę nowymi wrażeniami. Byłaby przez cały tydzień oszołomiona i zirytowana. Znam dobrze naturę tego dziecka i wiem, co jest połączone z jej dobrem, Mateuszu. A jednak sądzę, że powinnaś była jej pozwolić, powtarzał Mateusz stanowczo. Nie umiał dobrze uargumentować swego zdania, lecz potrafił uparcie twierdzić. Maryla westchnęła beznadziejnie i zamilkła. Nazajutrz, kiedy Ania zmywała naczynia po śniadaniu, Mateusz, idąc do spichrza, odezwał się znowu do siostry. Powinna byś pozwolić Ani pójść na koncert, Marylo. Twarz Maryli przybrała na parę sekund wyraz nie do opisania, po czym poddając się widocznie konieczności, rzekła surowo: Owszem, może pójść, jeśli ci ta sprawa nie daje spokoju. W tej chwili Ania wybiegła z alkówki, w której zajęta była zmywaniem, trzymając mokrą ściereczkę w ręce. Ach, Marylo, Marylo, powtórz te błogosławione wyrazy raz jeszcze. Uważam, że jednorazowe powiedzenie wystarczy. Jest to sprawa Mateusza. Ja umywam ręce od wszystkiego. Jeśli wychodząc podczas chłodnej nocy z gorącej sali koncertowej nabawisz się zapalenia płuc, nie miej żalu do mnie, lecz do Mateusza. Ależ Aniu, zmiłuj się, wszak zalewasz wodą podłogę. Nigdy w życiu nie widziałam równie nieuważnego dziecka. Ach, ja wiem dobrze, że często jestem powodem przykrości, rzekła Ania żałośnie. Tak często postępuję błędnie. Natychmiast wezmę trochę piasku i wytrę plamy na podłodze, zanim jeszcze pójdę do szkoły. Ach, Marylo, ja tak bardzo marzyłam o tym koncercie. Nigdy w życiu nie byłam na żadnym i kiedy inne dziewczynki w szkole rozmawiały ze sobą o muzyce i śpiewie, czułam się niezmiernie upokorzona. Maryla nie wyobraża sobie, jak mi wtedy było, lecz Mateusz to rozumie. A to tak przyjemnie być zrozumianym. Ania, zbyt przejęta myślą o przyjemności, jaka ją oczekiwała, nie potrafiła tego ranka skupić uwagi na lekcjach w szkole. Pozwoliła Gilbertowi Blythe prześcignąć się w odpowiedziach i mieszała się widocznie w rachunkach pamięciowych. Nie przejęła się jednakże tym niepowodzeniem tak bardzo, jakby to się stało innym razem, bo miała ciągle na myśli oczekujący ją koncert i nocleg w gościnnym pokoju. Wraz z Dianą nie przestawały rozmawiać o tym, co je oczekiwało. I nauczyciel, sumienniejszy od pana Phillipsa, byłby z pewnością zauważył ich roztargnienie i odpowiednio skarcił nieuwagę. Ania czuła, iż nie byłaby w stanie znieść zakazu pójścia na koncert, bo cała szkoła nie mówiła tego dnia absolutnie o niczym innym. Klub dyskusyjny w Avonlea, gdzie się podczas zimy co 2 tygodnie odbywały zebrania towarzyskie, urządzał małe, bezpłatne, dość częste przedstawienia dla młodzieży. Ale to miał być wielki koncert z opłatą 10 centów za wejście w celu zebrania funduszy pomocy dla czytelni. Młodzież Avonlea ćwiczyła się już od kilku tygodni, a najbardziej zainteresowane były dzieci szkolne, których starsi bracia lub siostry przyjmować mieli udział w tym koncercie. Każde dziecko uczęszczające do szkoły, a starsze nad lat 9, miało nadzieję, iż się tam znajdzie.
Wyjątek stanowiła Carrie Sloane, której ojciec był zdania Maryli, że małe dziewczynki nie powinny być prowadzone na wieczorne koncerty. To też Carrie Sloane spędziła całe popołudnie płacząc nad ćwiczeniami gramatycznymi i uznała, że nie warto żyć na świecie. Dla Ani istotne wzruszenie zaczęło się z chwilą skończenia lekcji i zwolna się potęgowało, aż wreszcie dosięgło kulminacyjnego punktu podczas samego koncertu. Pani Barry urządziła w najwyższym stopniu elegancką herbatę, po czym nastąpiło rozkoszne zajęcie ubierania się w maleńkim pokoiku Diany na piętrze. Diana upięła Ani włosy od czoła w nowym stylu à la Pompadour. Ania zaś z właściwą sobie zręcznością ułożyła Dianie różyczki z warkoczy nad uszami. Potem przynajmniej ze 6 razy układały włosy w tyle głowy, starając się nadać im pozór ufryzowanych. I wreszcie były gotowe, z płomiennymi policzkami, oczami błyszczącymi od radosnego oczekiwania. Przyznać należy, iż Ania doznała pewnej przykrości, porównując swą czarną, gładką sukienkę i niezręczny o wąskich rękawach w domu uszyty płaszczyk z eleganckim żakiecikiem i zręczną sukienką Diany. Lecz w czas przypomniała sobie, iż posiada bujną imaginację i potrafi z niej korzystać. Następnie nadjechali kuzynowie Diany z Newbridge i wszyscy razem, otuleni w futra i koce, usadowili się w obszernych, wygodnych saniach. Ania rozkoszowała się jazdą, gdy sanie lekko sunęły po ubitych, gładkich drogach, a śnieg skrzypiał pod kopytami końskimi. Słońce zachodziło wspaniale, a śniegiem pokryte pagórki i ciemno-szafirowa woda zatoki Świętego Wawrzyńca lśniła połyskiem jak wielki puchar z perłowej masy i szafirów napełniony winem i ogniem. Głosy dzwonków i oddalone śmiechy, niby głosy elfów leśnych, rozbrzmiewały ze wszystkich stron. Ach, Diano, szepnęła Ania, ściskając pod futrem rękę Diany. Czyż to wszystko nie wydaje ci się pięknym snem? Czy ja naprawdę wyglądam tak jak zawsze? Czuję się zupełnie inaczej i wyobrażam sobie, że się to odbija na mojej twarzy. Wyglądasz w istocie uroczo, rzekła Diana, która tylko co posłyszawszy podobną pochwałę od jednej ze swych kuzynek, uznała, że będzie ona odpowiednia w tym wypadku. Masz prześliczne rumieńce. Na program tego wieczoru składał się dla Ani szereg wzruszeń, z których, jak zapewniała Dianę, każde następne było silniejsze niż poprzednie.
Kiedy Prissy Andrews w pąsowej, jedwabnej bluzce, ze sznurkiem pereł na białej, okrągłej szyi, ze świeżymi goździkami we włosach, wieść niosła, że nauczyciel posyłał po nie daleko za miasto, weszła na estradę i zadeklamowała, co zaszło w ową ciemną noc, gdy żaden promień światła nie potrafił się przedrzeć poprzez mrok. Ania drżała z przejęcia i natężenia uwagi. Kiedy chór śpiewał pieśni cherubinów, Ania spoglądała w sufit, jakby tam widziała grupę aniołków. Kiedy Tomek Sloane głosem i ruchami naśladował głupiego Tomka na jarmarku, Ania śmiała się tak serdecznie, że siedzący obok musieli się także śmiać, pomimo że dowcip i humor tej farsy wcale nie należał do najlepszych. Wreszcie, gdy pan Phillips w monologu Marka Antoniusza wobec trupa Cezara nadawał swemu głosowi najbardziej rozdzierające dźwięki, spoglądając w końcu każdego zdania na Prissy Andrews, Ania czuła, że potrafiłaby zerwać się i przyjąć udział w buncie, gdyby choć jeden rzymski obywatel stanął na jego czele. Znalazł się jednakże pewien numer programu, który nie potrafił wzbudzić jej zajęcia. Gdy Gilbert Blythe zaczął deklamować, Ania wydobyła z kieszeni jakąś książkę i, nie słuchając go, zagłębiła się w czytaniu. Pozostała też sztywna i nieruchoma, pomimo że gdy skończył mówić, Diana klaskała w dłonie, aż w uszach huczało.